Podczas zajęć czasem proszę moich studentów o zalogowanie się do Moodle i zapoznanie z przygotowanym przeze mnie materiałem albo treścią zadania. Zdarza się, że niektórzy mają problem ze znalezieniem odpowiedniego kursu. Powodem jest zazwyczaj nieporządek na liście kursów albo ustawiony nieodpowiedni filtr na stronie głównej w Moodle. Dzisiejszy Moodle Monday będzie o porządkowaniu listy kursów. Zajrzyjmy do Moodle'a. Na stronie głównej część z Was widzi swoje kursy w postaci takich oto kolorowych cegiełek z grafiką albo ze zdjęciem. Po lewej i prawej stronie są strzałki, które umożliwiają przewijanie widoku dostępnych kursów. Trochę niżej znajduje się oś czasu, która czasem może zawierać ważne informacje. Dlaczego ważne? Bo mogą to być terminy dostępności testów, czy terminy, w jakich trzeba się rozliczyć z zadań, albo też, jak u mnie, będzie to informacja o dostępności wykładowcy na czacie. To jeden z trzech możliwych widoków. Tutaj na górze możemy te widoki zmieniać. Przełączę się na widok o nazwie lista. Teraz nie jest już tak kolorowo jak poprzednio. Widać tylko nazwy przedmiotów i w przypadku niektórych kursów procent ich ukończenia. Nie wiem jak wy, ja osobiście wolę ten widok od tego poprzedniego, tego kolorowego, bo jest według mnie prosty i bardziej czytelny. Na samym dole listy mam możliwość ustawienia, ile kursów ma się wyświetlać na jednej stronie i jeżeli jest ich więcej, lista może zostać podzielona na kilka podstron. Jest też trzeci widok. Nazywa się podsumowanie i jest w zasadzie połączeniem dwóch poprzednich widoków. Mamy takie kombo w postaci grafiki i jednocześnie listy kursów. Reszta elementów pozostaje tutaj bez zmian. Każdy zatem może wybrać sobie taki widok, jaki odpowiada mu w danym momencie. Ale do rzeczy, bo w zasadzie chciałem Wam opowiedzieć nie o widokach, ale o porządkowaniu listy kursów. Zatem, jeżeli Twoja lista kursów jest bardzo długa, albo chociaż długa, no i denerwuje Cię szukanie jakiegoś kursu, poukrywaj nieużywane przez Ciebie kursy. Wystarczy kliknąć w menu po prawej stronie obok nazwy kursu i wybrać Ukryj z widoku. Kurs zniknie z listy, ale bez paniki. Dalej masz do niego dostęp. Po lewej stronie masz rozwijane menu i wystarczy, że klikniesz tam ukryte i wyświetli Ci się lista kursów ukrytych. Każdy ukryty kurs możesz z powrotem przywrócić do pełnej widoczności w ten sam sposób.
Jeżeli masz kursy, które są dla Ciebie istotne, możesz je też odznaczyć gwiazdką i w menu mieć do nich szybki dostęp, wybierając filtr oznaczony gwiazdką. Pamiętaj, że jeżeli kurs będzie ukryty, nie pojawi się na liście kursów z gwiazdką. Poza tym filtr ma jeszcze kilka opcji. Możemy wyświetlić wszystkie kursy, ale uwaga! Wszystkie to wszystkie poza ukrytymi. Dalej mamy kursy aktualne, czyli te przypadające na dany rok akademicki, kursy nadchodzące i kursy zakończone, czyli te z poprzednich semestrów. Mam nadzieję, że teraz będzie Ci łatwiej ogarnąć listę kursów na Moodle. Do zobaczenia za tydzień.